Dlaczego to właśnie on będzie najlepiej reprezentował śląski maraton na afrykańskiej ziemi?
Krążą pogłoski, że wie, gdzie jest RPA.
Urodził się na Śląsku i wie, co to jest bordstein, gelender i gulik.
Biega od 3 lat, kilka razy w tygodniu.
W 2012 w trakcie Silesia Marathon przebiegł swój pierwszy półmaraton.
Ukończył go poniżej 2 godzin. Zakwasy leczył przez tydzień.
Na mecie poryczał się ze szczęścia, a jeszcze kilka miesięcy wcześniej ledwo doganiał autobus.
Ma doświadczenie w walce o marzenia.
Prowadzi bloga, dzięki któremu udało mu się pobiec w tegorocznym maratonie w Tokio.
W razie wygrania wyjazdu do Kapsztadu chętnie was tam zabierze.
Postara się przygotować relację, jakiej próżno szukać w internecie.
Na imię mu Marek.
Na nazwisko Bogdoł.
Mam marzenie, aby pobiec w Two Oceans Marathon. Pomożesz mi je spełnić?